No i proszę Państwa, gramy ostatni mecz o szóste miejsce. 0-4 Adrian przegrywa, ale zaraz bierze się do roboty. Na pewno nas usłyszał i weźmie sobie to do serca. 1-4.
Stół numer 8, Czech Łukasz.
Mecz o szóste miejsce w kategorii 20-39.
Łukasz
Adrian dopiero w tym roku awansował do tej kategorii i jako jeden z najmłodszych gra tutaj. I w tej chwili przegrywa 2-5. 2-6 i powolutku, powolutku. Odrabiamy, odrabiamy. 2-7. Tak.
Stół numer 8, Angrys Dudek do dwóch wygranych.
Oho, ho. Może być szybkie.
Angrys Dudek, stół numer 2. Do dwóch wygranych.
2-8. Bardzo ładnie i bardzo ładne obrony. Bardzo ładna wymiana. Bardzo ładna wymiana, obrona, atak. I po obronie i po ataku 9-4. Szybki set, 10-4. 10-3 nawet. 11-3.
Zaproszony do kolegia sędziego głównego. Wilk Rafał jest proszony.
No pierwszego do trzech i zobaczymy, czy będzie szybki set. Teraz może w wykonaniu Adriana. Konsultacja z sędzią, a jednocześnie masażystą nowo mianowanym Jakubem W., który uśmiecha się do Adriana i mówi: graj, chłopie, graj, nie rób jaj.
Wilk Rafał. Bernacki Wilk Rafał. A na samą
Pan Błaszczykowski powiedział, że trzeba wyjść na murawę i pokazać, co się ma w spodenkach. No to tutaj też wymagamy, żeby chociaż pokazać jakieś umiejętności, a nie poddać się za łatwo. 1-1. Dobry początek.
Zaczynamy kategorii dekoracji zawodników na wózkach.
Dobrze, dobrze, czujność, czujność przede wszystkim.
Siódme miejsce
Niestety 2-1, ale dobrze, ciężką piłkę obronił. Jest się z czego troszeczkę pocieszyć. 2-2. 3-2.
Miejsce numer 6, Mateusz Warski.
Miejsce piąte zajął Zdzisław Karolewski.
3-3, ale już ta gra wygląda całkowicie inaczej. 4-3. I po 4.
Czwarte miejsce Janusz Hamor. Gratulujemy.
Ach. 5-4 zabrakło kilku centymetrów.
Trzecie miejsce
6-4. Czaruje, czaruje jeden i drugi. Jeden i drugi kręci, jeden i drugi atakuje i 7-4. 8-4. No, odjechał teraz zawodnik. Przeciwnik. No, szczęście, czyżby? Nie, pięknie, piękna wymiana, bardzo ładna. Brawo.
mistrzem 13.
Bardzo ładna wymiana. 8-5, druga w tym meczu już taka naprawdę.
Zawodach krajowych i zagranicznych.
8-6. Z 4 punktów zrobiły się 2 i proponuję, żeby jeszcze nie skreślać naszego zawodnika.
Urbański. Gratulujemy szóste.
Adrian w białych spodenkach. Dobrze. 8-7.
Dla zawodników
8-7.
Gratulujemy również. A chciałbym tylko powiedzieć, że część tych zawodników będzie
Dobrze, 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 dobrze. Niedobrze, <laughs> niedobrze. 9-7.
22-24.
No, to jest niewątpliwie najtrudniejszy pojedynek dzisiejszy. 10-7, piłka niestety meczowa. Obroniona, 10-8, bardzo dobrze. Jeszcze walczymy. Jeszcze raz, jeszcze raz, ponieważ tej... Tu masz koło siebie, dobrze.
Druga grupa niepełnosprawnych. Piotr Pikiera, ósme miejsce. Zapraszamy
No i 10-9, dobrze, dobrze. Walczymy. Jak przegrać, to przynajmniej po walce. Niech ta żółta opaska doda energii. Jest! Po 10. Tak, zaczyna się gładzenie, gładzenie, gładzenie.
Miejsce szóste Karol Urban.
Obyśmy mogli naszego zawodnika tak pogładzić. I jeszcze tylko 2 punkty.
Miejsce piąte uwaga, Zenon Tardela.
Już oddycha rękawami. Aż niestety jeden, ale to jeszcze nic straconego. Podaje Adrian. I niestety 12-10, brawa. Naprawdę dobry mecz. Dziękujemy. Siódme miejsce Adrian zajął.